Doo, Scooby-Doo.
Moja morda zawsze tui.
Scooby-Doo, Scooby-Doo.
Dafne się do Freda tuli.
Scooby-Doo, ja i crew.
Stawiamy na jednej puli.
Czy to duch, czy to pół?
Litra, którym się zatruli.
Niech już wszyscy zdejmą maski, czemu świat jest płaski? Skubiemu odmarzły łapki, kiedy szedł po zapiekanki. Chujowo tak nie mieć kciuka i chodzić na czterech łapach. Scooby, jeśli tego słuchasz, rehabilitacja. Znowu gastro. Znowu mamy gastro. Jemy sobie ciastko, ale takie z trawką. Ale tak nie bardzo, bo chociaż jest jeszcze jasno, to nam światła gasną tak chamsko. Idę z gadającym psem i szukamy duchów. Zawsze okazuje się, że nie ma prawdziwych duchów.
Jazda kolorowym vanem pełnym naszych Scooby chrupków. Fred chodzi z Velmą i Dafne, nie zmieniamy swoich ciuchów. Nadchodzi noc żywych trupów, no bo mamy dużo buchów. Kiedy wchodzimy na chatę, to nie zdejmujemy butów. Chociaż Scooby nie ma kciuków, no to robi więcej ruchów. Jebać Jasia i Małgosie, nie zostawiamy okruchów.
Stuku, puku, czyli van wodzi naszych ruchów.
Stawiamy opór i opium, choć w głowie upór i upiór. Dół, Scooby-Doo.
Moja morda zawsze tui.
Scooby-Doo, Scooby-Doo.
Dafne się do Freda tuli.
Scooby-Doo, ja i crew.
Stawiamy na jednej puli.
Czy to duch, czy to pół?
Litra, którym się zatruli.
Matthias.